Siemaneczko widzowie, z tej strony Michał. Dzisiaj nagrywamy Robloxa i nową grę, w którą gra bardzo, ale to strasznie bardzo ludzi. Więc dzisiaj nagrywamy Pet Simulator. Nowe, które wyszło właśnie dzisiaj w godzinie osiemnastej. Więc lecimy dalej z tym. Brawo, Oskar. Lecisz z tym, niszczysz. Okej, więc lecimy na kupić jajeczko. Mam dziewięćdziesiąt jeden. Już widzę, że to się nie uda. Więc lecisz. Szybko, Oskar. A jeszcze pozbieramy resztki. Świetnie, dawaj, dawaj. Nie przestawaj. Już tu. Ty, ale teraz nie jeszcze. I naszym celem dzisiejszym jest zdobyć nową, nowego peta. No, przynajmniej ze dwa. Staramy się z tym. Jestem ciekawy, czy to się uda. Albo jeżeli chcecie więcej odcinków z Pet Simulator, napiszcie w komentarzu hashtag pet. Na pewno będziecie go mieli. To na pewno obiecuję, jeżeli choć dwie osoby napiszą tak w komentarzu, obiecuję, będzie. Jeżeli nie będzie, możecie przestać mnie subskrybować. Jeżeli nie będzie tak nowego filmiku, to nie wiem, co będę nagrywał przez ten cały czas. To nie idzie tak w ogóle na czym nagrywam. No na statywie. Więc widzimy się za chwilkę, jak to zniszczę. Okej, ludzie, udało się uzbierać nam trzysta, więc idę kupić nowe jajko. Mam nadzieję, że Oskar nie przestał niszczyć tego. Zobaczymy, co nam wydrobi. Tutaj jest noob? Otwieramy. Pam, pam, pam. Kac! Super, drobno nam nowe zwierzę. Kot w trzecim levelu. Gramy dalej. Już udało się.
Ale szybko niszczą. Okej, więc żeby dawać wam czasu, robię cięcie i czekamy na kolejne jajko. Zniszczone. Lecimy dalej. Więc pyk. Tak mało brakuje, więc można. Nie trzeba już nawet marnować. I raz, jest. Idziemy po kolejne jajeczko. To może jeszcze sobie. Jeszcze sobie to odbiorę. Ile tego spadło? Ile tego tutaj jest? Więc lecimy kupić kolejne jajko. Ej, skąd to się wzięły końce? Dobra, nie narzekam. Ważne, że przynajmniej ważne, że przynajmniej zdobyłem końce. Dog! Witamy w naszym składziku. Lecimy. Lecisz, Oskar. Tak w ogóle, który ma level pies? Drugi. Ale nadal już to szybciutko leci. Oj, zapraszam was na kanał brata. Nazywa się Olek Olek dwadzieścia sześć. No, jeszcze nic nie nagrał, ale to nie znaczy, żebyście go nie zasubskrybowali. Jeżeli dobijecie pod tym odcinkiem pięć lajków, to obiecuję, zrobię dla, zagram dla was Fortnite'a. Gusto. Mam questa zniszcz dwadzieścia pięć końców. Okej. O, ile tego tu. Zbieramy wszystko. Zbieramy więcej. Lecimy dalej. Pa, go, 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 go. Próbujemy kolejne jajeczko. To. To. Tak. Będę dla was nagrywał bardzo często. Pet Simulator.
White Bunny. Okej. Jezu, czwarty. No, przepraszam. Ale musiałem to zrobić. Oskar. Idziesz. Zbieramy. A wszyscy na to. O. To, że Basic ten Bunny, ale nadal to robi dobrą robotę. Wyłączę czat. Ile coinsów? Tak dużo tutaj tylko jest. Mam pomysł. Nabijamy do kolejnego jajka. Dajcie chwilkę i nabijemy. Okej, ludzie, możemy już kupić kolejne jajko. Zalej. Równie dobrze moglibyśmy kupić trzy, trzy te jaj, trzy normalne, ale nie. Kupujemy to. Co nam dropnie? Pom, pam, pom, pom. <gasps> Co? osiem procent no było. Level dziewiąty. Zakładamy to. Chwila. Czekaj, nie zak... Mam... Mam pomysł, niech tu pokażę swoim siłę. Nieźle, nieźle. Zbieramy to wszystko. Już możemy kupić kolejne, ale to nie, ponieważ zbieramy na kolejny świat. No możliwe, że w tym odcinku to się nie uda. No albo kupimy sobie po prostu nowe jajko. Ale nieważne. To na tyle z dzisiejszego odcinka. To na tyle dzisiejszego odcinka. Więc widzimy się w kolejnym odcinku. Nara.